Z tej strony Paulina i dzisiaj jesteśmy w Map City i właśnie gramy sobie, bo chciałam wam różne rzeczy po...
Ej, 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 halo.
Tak, no.
A mogłabym też być na odcinku, bo jestem fanem, a no chciałabym zagrać, a
No jasne, to chodź. Ja siemanko, z tej strony Paulina i Amelini, taką ksywkę sobie ta dziewczyna wymyśla. Mówi, że jest fanką, więc zaczynam z nią nagrywać i ty jesteś Pink Flaming, ty, prawda?
tak.
Masz YouTube?
E, nie.
Aha, okej. No to słuchajcie.
Miałam.
Co się stało z nim?
A ukradli mi.
Bez opisu. Ym, dzisiaj będziemy robić małe R P, a co, R P, R P to znaczy, że będziemy no robić historyki, że na przykład mama, tata, rodzina, tak bla, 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 dalej, tak. No ja więc ym, Amelini będzie, ym, nie wiem, kim chcesz być.
Mm, dzieckiem.
Okej, a ja na przykład będę wszystkimi, jak to zawsze.
Wszystkimi.
Robiliśmy R P.
Mhm.
Ym, no, no, jesteśmy nowe na ym, tym, ale zawsze się bawiłyśmy i dlatego umiemy tak dobrze mówić. Zawsze się bawiłyśmy, pamiętasz to?
Mhm, zawsze.
Dobra. Ym, no, pamiętam, ja tak mówię.
Dosłownie. Siema.
Ja siemankę, z tej strony Paulina i dzisiaj y, jesteśmy w realu, czyli w realu, no i tam.
Realu, czyli realu.
No. Okej, więc zaczynamy R P i ja... Kim mam na początku być?
Sie is glejchda.
Jakie glejchta?
No ktoś tak napisał na czacie.
X D?
No patrz. Sie is glejchda.
To jest po innym języku.
Zobacz na czat.
No przecież widzę.
Zobacz.
Glejda.
Sie is glejchda.
To jest po niemiecku, dobra, chodź.
Ja zaraz mu napiszę do, po niemiecku, to będzie miał.
Nie, nie, stop, nie, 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 nie.
Już mu piszę po niemiecku.
Chodź. Jezus Maria, nie, nie pisz mu. Zostaw to. Zostaw tą klawiaturę. Nie, zostaw to. Nie, zostaw to. Jezus Maria, nie, nie, idziemy do domu, chodź. Ym, ja wyciągam już wózek.
Nie.
Ktoś się goni. Jak zjawa kropka p l. Chodź, idziemy, dziecko.
Napisałam mu już.
No chodź.
A masz.
Dobra, chodź.
Nie będziesz pisać mi to po niemiecku.
Jezus Maria, cicho. Chodź.
Nie będziesz mi pisać po niemiecku.
Jezus Maria.
Ja ci napiszę po rusku.
Dobra, cicho bądź już z tym ruskim, bo jak cię... Nie wiem. Dobra, idziemy na mały trawiasty czy duży?
Mały trawiasty.
Dobra.
Bo cię później nie odnajdę.
<coughs> Dobra.
Raczej siebie.
Um, I dziękujemy wam za dwa subskrypcje.
O, szybka teleportacja.
Myślimy, myślimy, że do...
Dwie.
Tak, za dwie.
Że dobijemy sto albo więcej.
Ej, twój, twój, twój dom jest w środku pusty.
Czemu?
Bo mnie przesunęłaś do ściany i e, był pusty.
Pff, super. E, to dobra, dziecko, ym, ja ci zrobię...
E, ja usiadłem sobie na dywanie ogólnie.
Zostaw ten dywan. Biedny dywan zamordowany. Boże święty, jak tak możesz? Nie chodź po nim. E, dobra, to idź se...
Sama po nim chodzić.
Cicho bądź.
Chodzić.
Dobra, obejrzyj se bajki i ja idę zrobić ci obiad.
Dobrze.
Bo jesteś głodna, przyszłaś ze spaceru długiego.
Tak, tak jest. Tak bardzo długiego, bo szukałam cię po całym mieście, bo słyszałam, że będziesz nagrywać.
No.
Także ciekawie.
No. Ale...
A awokado z Meksyku.
Dobra, zrobiłam ci taco.
Dobrze.
Masz tu taco już. Jedz to taco.
Już, już, już. Idę, idę, idę.
Taki, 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 taki rumba. Tu, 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 tu. Ogólnie my się znamy.
Czemu telewizor się sam włączył?
Nie, ja go włączyłam.
A, okej.
No chodź tam tako ciepłe, bo wystygnie szybko.
Nie zauważyłam cię. Dobra.
Ja idę do toalety.
Okej.
Siadam sobie na złotym kiblu. Patrzcie, jaki złoty kibelczek. Dobra, spłukamy. Ja idę się jeszcze okąpać. Nie pytajcie, czemu w ubraniach. Nie, pokażę wam mojej lizny.
Okay.
Lizny powiedziałam. Ym, słuchaj, jak zjesz kolację, to się przebierz w piżamę i idź spać, bo już jest... No.
Idę pozmywać.
Ej, kto mi dał te czekoladki? Jezus Maria.
To sobie je dałam.
Siska! Boże, a to jest mój piesek Sisi. A to jest moja córka. A to jest mój dom, to jest moja ukochana ciana wpis, ściana wpisy. Wypisy. Mm-mm.
Pizzy.
No. Um, gdzie ty masz pokój? Tu masz pokój, nie?
No tak, ale jeszcze... No właśnie, miałam się przebrać w piżama.
No, no i... Umyłaś się?
Co?
Umyłaś się?
Nie, jeszcze nie.
Aha. Dobra. <clears throat> Ja se pogram może. Um, nie pogram, Boże Święty, bo załatwiam ważne sprawy. A tak naprawdę to będę grała w MeepCity. Okej. Okay. Uff, jakiś gościu do mnie napisał hi. Okej, okay, też mu napiszę. Hi. Okej. Okay. <laughs> O Boże, dobra. <clears throat> Dobra. <clears throat> Boże. Dziwnie się chodzi w tym City.
Mamo, co ty robisz?
E, znaczy nic, no sprawdzam ważne sprawy.
Jakie Mepcity?
Co? Nie, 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 nie.
Co? Mamo!
Nie!
Mamo, czy ty grasz?
Nie, nie gram. Czemu tak mówisz?
Mamo! To jest mój komputer.
Nieprawda, nie gram. No bo jak robiłam z, z tam jakieś ważne sprawy, to mi się kliknęło jakieś twoje głupie Mepcity.
Ale tu nawet nie ma okienka otwartego.
Jak tu nie ma? Jest! Jezu!
Nie ma.
Dziecko, przestań!
Jest tylko Mepcity pokazał.
Nieprawda!
Mamo, zaraz za, zaraz, zaraz założę, założę hasło, założę hasło na komputer.
Ja nie gram w żadne Mepcity! Zag... Nie, ja nie gram w żadnego Mepcity! Nie! Nie, nie założysz, ja tylko sprawdzałam ważne sprawy!
Założę hasło na komputer.
Nie! Przestań!
Za...
Jezus Maria, nie! Nie! Zostaw to, ja potrzebuję, ja nie mam kompu...
Login.
Jezus Maria, ja nie mam dziecko komputera, podaj mi hasło.
Jak nie masz? Nie podam ci.
No nie mam komputera, Boże święty!
Nie podam ci hasła.
No nie, podaj mi żeś!
Jak nie masz komputera?
No nie mam komputera.
Nie podam ci.
No podaj mi, dobra, to sobie kupię przez Media Expert.
Dobrze, dam ci hasło, ale jest jeden warunek.
Jaki?
Proszę się pytać, czy możesz zagrać na moim komputerze.
Dobrze, będę się pytać, ale ja nie gram, ja tylko sprawdzałam ważne sprawy.
Przecież widziałam, mamy kamery w domu porozwieszane, żebyś patrzyła, czy ja przypadkiem...
No to może przez przypadek weszłam, Jezus Maria!
Czy, czy, czy ja przypadkiem nie śpię?
Przestań już! Dziecko, przestań mnie badać, ja jestem twoją matką, nie...
Czy ja przypadkiem nie śpię?
Dobra, przestań!
A to może...
Idź spać już, a nie!
To może być ja jeszcze cicho!
Idź spać już, cicho bądź! Cicho!
Ty bądź cicho!
Dobra, dobra, bo zamieszanie się zrobiło, a widzowie czekają na następne, a my się...
Gdzie jest tata, Slender?
O, tata poszedł po mleko i nigdy chyba nie wróci.
A, w sumie to poszedł pięć lat temu, także się nie dziwię, dobra.
No. No. <laughs> Dobra, to um, umyłaś się?
Mogę mieć inny pokój?
Nie.
Proszę.
Dobra, to miej tu.
Jej.
Dobra. Um, a ja sobie zamówię w Med Expert.
Czemu ja tutaj nie mam już... Dobra, to są moje szafki na przebieranie się.
Przecież tu masz, tu masz.
A, <laughs> nie zauważyłam.
<laughs> Um, dobra, to słuchaj, um, ja idę um, po ojca i zamówić sobie jakiś komp.
Dobra.
Dobra, czekaj.
Mhm.
Dzwoni do Media Expert.
Nie, ja ci dam. Już y, zapisałam ci hasło.
No okej. Aha, dobra.
No to czym nie musisz kupywać, także spoko.
Dobra, to ja idę po ojca.
Okej.
Um, Jezus Maria. Gdzie ten ojciec jest? No.
Możemy nie zwracać uwagi na to, że będę mieć trochę taki, y, wiesz, jaki strój?
No dobrze, ale teraz rozmawiamy przez telefon, dobrze wiesz.
No wiem.
Dobra. Um, ja idę do ojca. Gdzie jest ten sklep? On był czarny?
Mhm.
No to, no, to tutaj jest chyba, nie?
No tak.
No tutaj jest. Dobra. O, Almet. <laughs> Ja tak nazywam.
Almette.
Wow, on jest rzeczywiście cały czarny.
Almette, Almette, najlepszy serek.
<laughs> Gdzie jest ten ojciec?
Żartuję oczywiście.
Ej, tam trup ojca leży. Dobra, nie wnikamy, ten sklep jest głupi, bo wszystko się wyprzedało. Um, wcale nie tak, że ojciec tam leży. Nie.
Mamo, co ty mówisz?
To nie, nie, dobra, dobra, dziecko, ja muszę e, kończyć. Do widzenia, pa.
E, pa.
Nie. Dobra.
Sle.
Dobra, ym, słuchajcie, musimy no, znaleźć innego ojca. Ale dobra, czekajcie, zadzwonię jeszcze do mojej córki. Dzwoni. Trrr, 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 trrr. Odbiera.
No, co chciałaś, mamuś?
Um, słuchaj, bo um, mogłam by ci załatwić nowego tatusia, bo okazało się, że tata powiedział, że już nie chce wracać, bo tam ma swój sklep magiczny, no.
Aha, no tak, ale nie wiem, co to jest w ogóle za pytanie.
No, bo chcę ci znaleźć nowego ojca.
Mhm. A wiesz, że ja swojego nawet nigdy na oczy nie widziałam?
No. Czekaj. Dobra, to e, ja się roz, z tobą rozłączam i ci szukam nowego ojca. Pa, pa.
Okej, pa. Musisz... E, z...
Co? <laughs> Dobra, em, ja szukam nowego ojca dla Amelini. Myślę, że znajdę jakiegoś. Dobra. Tam jest jakiś fajny. Dobra, to może tam się z nim zakoleguję. Em, dzień dobry, czy pan by został ojcem mojej córki? Tak, a co? Bo też szukam córki, ale żadna się nie zgłasza. No to mógłby pan zostać ojcem? Tak, ale bym musiał się przebrać, bo mam nowe ubrania, a to są na imprezie. Dobra, to proszę pana, proszę iść tu. Dobrze.
Twoja córka już położyła się.
Ym, Dziecko, słuchaj, mam... Dzwoń. Dziecko, słuchaj, bo mam już em, dla ciebie ojca, ale on się przebierze, a ja muszę iść załatwić ważne sprawy, okej?
Okej.
Dobra, to pa, pa.
Pa.
Puk, puk, puk.
Ha, proszę wejść.
Um, no, dzień dobry, czy mógłby mi ktoś otworzyć? Bo ja tu miałem być ojcem jakiejś mm, dziewczynki.
Tak, już idę. Um,
Halo, bo ja tu miałam być ojcem jakiejś dziewczynki.
um, no.
O, dzień dobry. Czy, czy ty jesteś tą córką?
Tak.
A wpuścisz mnie?
Tak, otwieram.
Okej, dziękuję bardzo.
Proszę.
Ym, no, ja nazywam się... Ym, ja jestem Jacek i powinienem być twoim tatą, prawda?
Tak.
Okej.
A ja jestem y, Ewelina i mam jedenaście lat.
O, no to już jesteś całkiem duża, a e, bo mam, no, ale mama ci mam, em, powiedziała, że mam ci zrobić coś do jedzenia i takie.
Nastolatka. E, tak.
No okej, no to e, co ci zrobić, co byś chciała?
Nie wiem, ja tak naprawdę powinnam już iść spać, e, bo jest dwudziesta pierwsza, a ja mam jutro do szkoły.
Aha, dobra, to idź spać.
Mhm.
Okej, to papa.
Pa, pa.
Dobra, to ja może pooglądam wiadomości jakieś. Dobra. Gdzie są te wiadomości? Dobra, chyba tutaj. Okej, jak fajnie sobie obejrzeć wiadomości jakieś. Wiadomości. Dzisiaj mówimy, że nie wolno wychodzić z domu, dlatego że będzie bardzo padać i będzie huragan oraz w, w całym roku podobno będzie bardzo niebezpiecznie, dlatego że pogody nie będą bardzo za fajne dla nas, dlatego że będą dużo, będzie dużo burz oraz huraganów, więc proszę zostać w domu. Wow, okej, co to było?
I, i.
Tak. Hmm, usłyszałam mikrofalówkę jakąś. Może pójdę do tej małej. Ewelina! Ewelina! A, Ewelina śpi. Dobra, niech sobie śpi spokojnie. Ja idę. <clears throat> Chyba sobie coś zrobię do jedzenia i pójdę spać, bo... No, bo czekoladki sobie wezmę. Mm, tutaj mamy mikrofalówkę. No fajnie. Co? Hmm, usłyszałam jakiś dźwięk. Co? Co się tu dzieje? Duchy? Co? E, co? Co? Czemu to się samo piecze? Precelka sobie usmażę. Co? Proszę. Patrzcie, patrzcie. Co? Ehm, to jest nawiedzone? Może Ewelina to robi? Nie, idę do Eweliny. Ewelina pewnie tak robi, nie no. Ewelina ma teraz źle. Ewelina, wiem, że nie śpisz. Bawisz się mikrofalówką.
Ale jak?
No bawisz się, bo tu można kliknąć na nią.
Ja nie mogę.
No bawisz się nią.
To specjalnie pójdę spać do drugiego pokoju.
Idziesz... Nie! Idziesz spać na pole, koniec, kropka. Na pole.
Nie, idę spać do tego pokoju.
Na pole idziesz spać, koniec.
Nie, idę spać do tego pokoju.
Nie. Nie, no to ja tu remontuję i do widzenia. No. Wysiadaj, okej.
Nie.
I tak będę spać.
Jak to? Jak ty śpisz jeszcze? Co?
He, jestem magiczna.
Co? Co?
Nie usuniesz tego łóżka.
Idź stąd! Nie powinnaś, po, po, nie powinnaś być w tym domu. Mama ci źle wybrała chyba dziecko.
Co?
<laughs> Mama, mama urodziła najgorszą córkę, jaka istnieje na tym świecie chyba.
Chyba ty. A twoja matka jest lamą.
Co? Ja nie mam matki już.
Albo łosiem.
Ty się z łosiem głupim.
No to była łosiem.
Nie. Idę po pasek chyba, wiesz?
Ona była łosiem.
Idę po paskiem.
Była łosiem.
Ty byłaś łosiem i jesteś głupi.
<laughs> No to byłam czy jestem?
Ty jesteś łosiem i będziesz. Idź spać na pole.
Ty jesteś łosiem.
Na pole idziesz spać.
A może to ty pójdziesz spać?
Nie, bo ja idę na... tutaj do domu. Koniec, kropka. Idziesz na pole spać.
A ja tutaj mieszkam.
W tej chwili.
Nie.
Nie mieszkasz tu już. Ja tu mieszkam.
Mieszkam. Nie.
Tak.
Nie masz kluczy.
Powiedziałam, powiedziałem coś.
Nie masz kluczy.
Powiedziałem.
Nie masz kluczy.
Mam klucze.
Nie masz.
Tak? Po, po, pokazać ci? Bo zaraz ci usunę to głupie łóżko twoje.
No to dawaj.
Dobra, nie, ja dzwonię.
Dawaj, usuń.
Ja dzwonię do mamy!
No usuń, no dawaj, no, no usuń.
Nie, spokojnie, ja dzwonię do twojej mamy.
Trr, trr.
Córka dzwoni do mamy.
Mamo, bo y, tata, y, ten mój nowy, jest jakiś opętany i mówi niby, że ja coś robię z mikrofalówką, a ty bardzo dobrze wiesz, że nasza mikrofalówka sama dźwięczy, kiedy nikt jej nie używa.
Oj, no bardzo dobrze wiem, kochanie, ale co się dzieje?
No bo tata mówi, żebym poszła spać na polu i y, że, że y, on tutaj mieszka, a ja już nie.
Jak to nie? Um, to powiedz mu, że zaraz przyjdę i dostanie.
Okej.
Pa, pa.
Pa. Tato!
Co chcesz? Jezus Maria, na pole miałaś iść.
Nie.
Idź na pole! Proszę, ja już ci tu otwieram drzwi.
Mama, mama powiedziała, że zaraz tutaj przyjdzie i ci...
To
No.
zrobi coś złego, tak?
Tak.
Nie, ty dostaniesz.
Tak? Tak myślisz? Ja się nie boję. Ja jestem niezniszczalna.
<laughs> Błagam cię, nie jesteś niezniszczalna, tylko jesteś głupim dzieckiem z podmieścia.
A ty jesteś głupim żulem z podmieścia.
Co? Jakim żulem? Nie. Dobrze.
Takim żulem.
Um, chodź, kupię ci cukierka.
Kup sobie, bo na to zasługujesz tylko.
Chodź, chodź, idziemy, no i pójdziesz na pole spać.
Mhm. Tak, chyba śnisz.
Głupia babo, głupia.
Okej, ja już jestem. <gasps> Co ty robisz? Zostaw to dziecko! Ale no one cały czas mi pyskuje i rozwala mikrofalówkę. Ono nie rozwala, tylko ona tak sama robi. Nie, wychodzisz na pole. Okej. Ale serio tak ci robi?
Tak. A, ale ty sama wiesz, że my mamy taką mikrofalówkę, że jak jej się długo nie używa, to ona piszczy, piszczy, piszczy.
Nie. No przecież wiesz, że... No, ale przecież dobrze wiesz, że... Ym, no... No ta mikrofalówka przecież piszczy i piszczy.
No tak.
No.
Więc następnym razem musisz powiedzieć.
No, ale chyba już nie będziesz miała taty, bo zmarli to robią, no, że na przykład, nie wiem, twoja praprababcia, nie?
No.
No, bo oni sobie też chcą zjeść coś, a nie. Ym, dobra, a ty się przebierasz?
E, nie, ja tylko sprawdzam, czy mam e, zadanie domowe ukończone.
Aha. Więc kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i bardzo się cieszę, że byliście i myślę, że przybędzie więcej widzów, bo mamy tylko dwóch na razie. Bardzo się cieszymy za oglądanie i jesteście wspaniali, po prostu myślę, że wam odcineczek się spodobał. Dajcie lajka, subskrypcję oraz dzwoneczek dla zasięgów. A my się z wami żegnamy, pa pa! Oraz część druga nastąpi. Pa pa!
Pa, pa!